W styczniu możemy zaopatrzyć się w nasiona kwiatów i warzyw. W sklepach ogrodniczych pojawia się o tej porze roku już bardzo bogata oferta nasion kwiatów, warzyw, więc z pewnością wybierzemy coś dla siebie, a dzięki temu będziemy mieli już przygotowane nasiona i będziemy mieć więcej czasu, aby poświęcić na pracę w ogrodzie, których wiosną nigdy nam przecież nie brakuje.
W styczniu w ogrodzie sprawdzamy stan zabezpieczenia roślin, które są wrażliwe na mróz. My w tym roku w ogrodzie zabezpieczyliśmy tylko pałecznik chiński i posadzone w grudniu hurmie i wiśnie różowe zimowe, dlatego że one są pierwszy raz posadzone w naszym ogrodzie, więc chcieliśmy im ułatwić start, żeby w następnych latach rosły już bez okryć. Ares, cicho, nie przeszkadzaj. W tym roku nie okrywałam róż pnących w Alei Różanej, ponieważ gnieździły się tam myszy, dlatego przygotowałam dla nich tylko ściółkę z liści i skoszonej trawy wokół korzeni i mam nadzieję, że będą również rosły bardzo dobrze, ponieważ mam w ten sposób prowadzone róże przy domu i w innej części ogrodu i bez okryć radzą sobie naprawdę bardzo dobrze. W styczniu sprawdzamy bielenie drzew. Ja drzewa bieliłam białą farbą i wapnem, ale jeżeli ktoś nie chce bielić drzew, można użyć słomianych mat albo słomianych chochołów. Jest też sprzedawany papier, którym można owinąć drzewa. On oczywiście nie nadaje się na wiele lat, tak samo jak słomiane chochoły są bardzo delikatne. Ja myślę, że jednak tym najlepszym sposobem jest jednak bielenie drzew, ale tutaj niektórzy się, tak powiem, doszukują tego, że w korze drzew zimują owady pożyteczne. Oczywiście zimują też niepożyteczne szkodniki, ale przecież trudno wyłapać, ile tutaj w tej korze będzie zarówno tych szkodników, jak i e, pożytecznych owadów. I właśnie tutaj niektórzy mówią, że bielenie farbą czy wapnem zabija te owady. Oczywiście, no niestety zabija. Więc nie da się, proszę Państwa, znaleźć takiego złotego środka. Trzeba to tak wyważyć w zależności, co lepiej. Jeżeli ktoś ma niewiele tych drzew, mały ogród, to oczywiście może sobie posłużyć się papierem czy matami słomianymi.
Ale jeżeli ktoś ma dużo drzew, to ja myślę, że zrobienie chochołów, czy kupienie tej słomy, czy papieru, to jest naprawdę spory wydatek, więc taką najprostszą i najtańszą chyba metodą jest jednak trochę białej farby, wapna i bielenie drzew, ale to już zostawiam dla Państwa. Państwo sami wybierzecie, jaka opcja będzie dla Was najlepsza. Pod koniec stycznia będę przycinała drzewa owocowe, czyli jabłonie, a także krzewy owocowe, agresty i porzeczki. Oczywiście jeżeli pogoda mi na to pozwoli, ponieważ gdyby wróciły silne mrozy, to wówczas przełożę tę pracę na początek lutego. Nie warto, proszę Państwa, wyprzedzać, że tak powiem, ten czas, ponieważ jeżeli przytnie się za wcześnie albo niewłaściwe drzewa owocowe, tak jak niektórzy y, mówią, że tną brzoskwinie w styczniu. Ja osobiście uważam, że to jest stanowczo za wcześnie. Ja brzoskwinie przycinam wtedy, gdy mają, y, jest tak zwana faza różowego pąka, czyli są różowe pąki, czyli wypada to gdzieś w kwietniu, ponieważ przekonałam się, że pogoda jest bardzo zmienna i gdybym przycięła za wcześnie, po prostu drzewa by przemarzły, chorowały, a przecież nie o to nam chodzi, ale tutaj również zostawiam to Państwu, ponieważ wiele razy to też podkreślałam, że mieszkamy w różnych częściach kraju i być może u Państwa jest cieplej i niektóre prace można zacząć wcześniej, a nawet trzeba. U nas my mieszkamy w terenie górzystym, zimnym, ciągle wieją zimne wiatry. Dzisiaj również jest bardzo zimny wiatr, pomimo że temperatura, termometr wskazuje plus dwa stopnie, ale temperatura odczuwalna jest naprawdę bardzo zimną i zapowiadają jeszcze powrót silnych mrozów. Tak więc z niektórymi pracami warto się wstrzymać. Ja zawsze mam taki termin cięcia jabłoni pod koniec stycznia, ale tak jak wspomniałam, jeżeli zajdzie taka potrzeba, to po prostu ten termin przesuwam. Nigdy nie przyspieszam.
W piwnicy sprawdzam stan zimujących kłączy, dalii oraz innych roślin, także czosnków i cebuli. Te, które gniją czy zaczynają się psuć, wyrzucam, aby pozostałe się nie zarażały. I zaczynam już zraszać karpy dalii, czyli wybudzać je powoli do życia.